Na scenie w Muzeum Monet i Medali Jana Pawła II pani z instrumentem, który przypomina nieco małe organy i zapewne jego historia jest dość długa. Tym bardziej chętnie słuchamy kilku słów o tym raczej niespotykanym instrumencie.
Znakomicie pan zauważył, że przypomina małe organy. Nazywa się organetto, bo rzeczywiście jest kopią instrumentu z XIII wieku włoskiego. To były instrumenty używane właśnie do noszenia przed kościołem, do używania, do grania wtedy, kiedy trzeba było wyjść na zewnątrz, więc stąd nazwa organetto, czyli małe organy, albo portatyw, bo portare to znaczy nosić. Przez wiele lat to była jedyna kopia, jedyny portatyw w Polsce. Teraz jest już ich troszkę więcej, ale na pewno jest to interesujący instrument. Należy do grupy instrumentów dętych. Tu ma miech dzisiejszy, także dzisiejszy akordeon sobie zapożyczył <laughs> swój miech od tegoż właśnie instrumentu. Tu mamy piszczałki, tu klawisze, a brzmi tak. Zagram fragment tańca saltarello z XII wieku, niezwykle popularnego w tamtych czasach. Tak właśnie brzmi instrument, takie ma piszczałki.